Cześć moi kochani redaktorzy, nagrywam teraz poradnik, jak tworzyć fajne miniatury bardzo szybko. Ściągacie na początek program GIMP, sobie tam wygooglujcie, gdzie go właściwie ściągnąć. E, najpierw wpisujemy wymiar, wymiar miniatury, jak tworzymy nowy plik w GIMPie. Jest to tysiąc sto dwadzieścia szerokości, trzysta piętnaście wysokości. Bierzemy opcje zaawansowane i wypełnienie ustawiamy jako przezroczysta. Ok? I tu mamy ten obszar, na którym będziemy robić miniaturę. Załóżmy, że chcemy zrobić e, o Dianie, tak? E, news, więc miniatura musi być o Dianie. Co robimy? Wpisujemy w Google Diana render. Render to znaczy taki plik, w którym właściwie nie ma, w którym nie ma tła. Czyli jest on tak wycięty, tak? Ok? Sobie ściągamy, załóżmy, tą Dianę. I drugą rzeczą, którą chcemy zrobić, to jest e, tło. Wybieramy sobie, jaki kolor chcecie. Wybierzcie podobny do tej postaci, którą załóżmy opisujecie, lub przeciwstawny. No ja akurat wybiorę żółty. Wpisujemy yellow, tak? Czyli kolor. Wallpaper, background, dowolnie. A i sobie patrzymy, co tu właściwie może być fajnego jako tło. Wybierajcie takie rzeczy, które e, są dobrej jakości, wysokiej rozdzielczości e, i nie mają zbyt wielu barw, tylko załóżmy jakieś jedno takie rozgałęzienie. No i tu załóżmy cokolwiek, tak? Znajdujemy sobie coś, co tutaj mamy. No powiedzmy, że to jest trochę brzydkie, <laughs> ale tutaj jest to powiedzmy, to powiedzmy ujdzie. Wchodzimy w to bardziej szczegółowo, tak? Kopiujemy, może nie musicie nawet ściągać tego drugiego na dysk. No dobra. W każdym razie teraz otwieramy sobie tutaj ten nasz plik, znajdujemy ten nasz plik na dysku, gdzie to mamy, ściągnęliśmy do Diany i go przeciągamy tutaj. O, jest przeciągnięta. No i widzicie, jest trochę za dużo, no to bierzemy tutaj, zaznaczamy tutaj warstwę, tak? Tu macie warstwy, to jest jak ciasto. Ta warstwa, która jest na wierzchu, jest zawsze na wierzchu, tak? Warstwy ciasta dosłownie tutaj są. E, I tutaj widzicie, zaznaczamy tą warstwę, gdzie mam tą Dianę i bierzemy warstwa, skaruj warstwę i bierzemy tutaj trzysta piętnaście wysokości, bo taką mamy wysokość tego obrazka, o widzicie, i ona się mieści. No tu mamy jakieś niepotrzebne gówno. Zaznaczamy, wycinamy delete'em. No to Dianę sobie przesuwamy do prawej strony, ok?
No dobra, jest. Następnie przeciągamy sobie tutaj z dysku tło, które ściągnęliśmy. Ja nie mogę znaleźć tego, którego ściągnąłem, wrzucę jakikolwiek inny. No i jak widzicie, tutaj zasłoniło nam to tło postać. No i jak mówiłem, tutaj macie jak ciasto, tak? No to przesuwacie tu niżej, żeby ta warstwa była niżej. I jest jedna na drugim. Jak widzicie, tutaj mamy ładny początek miniatury. Następnie, następnie zrobimy napis. Napisy robimy białe i wpisujemy załóżmy rework Diana, tak. No i jest. Zaznaczamy to i wybieramy czcionkę. Czcionkę Grobold. Grobold sobie ją wgrajcie z internetu. Ona jest łatwo dostępna. I powiększamy do jakichś tam słusznych rozmiarów. Ważne, żeby to było duże, żeby było to czytelne, tak? No jeszcze nawet można powiększyć, ok. Napis jest duży. Sobie tutaj go ustawiamy na środku, żeby był ładnie widoczny, tak? Jakoś taką kompozycję sobie układamy. I bierzemy zaznacz, zaznaczenie warstwy. Zaznaczyliście warstwę? Zaznaczyliście. No jak widzicie, tutaj jest ona zaznaczona. I teraz bierzecie powiększ i o trzy piksele, ok? Jest powiększone o trzy piksele. No i teraz bierzecie tu pędzel, ustawiacie sobie jakiś duży rozmiar niego, może być jak największy, tak? I czarnym kolorem rysujecie nie po tej warstwie, tak? Bo tutaj po prostu pomalowaliście obrazek, a nie o to wam chodzi, tak? Tylko zaznaczacie tą warstwę tu, a pod spodem, yellow, tak? I tutaj widzicie, macie ładną obramówkę. Czasem, jeżeli to wymaga według was, żeby obramować też postać, to wtedy też ją tutaj powiększacie i robicie obramówkę też na tamtej warstwie. To jest dobre, kiedy załóżmy chcecie ciemną post-, macie ciemną postać i jest ciemne tło, tak? To wtedy dajecie białą obwódkę, taka tam powiedzmy logika. No i mamy właściwie prostą miniaturę. Bierzemy eksportuj do pliku P N G i wyeksportuj, wpisujemy nazwę i właściwie miniatura jest gotowa. No, mam nadzieję, że wam pomogłem. Pa.